Cześć, witajcie, z tej strony Dawid Marciniak, terapeuta z Wrocławia. Chciałem Was dzisiaj serdecznie zaprosić na nasz najbliższy kurs terapii blizn. E, dlaczego akurat wybrać ten kurs? Dla mnie jest to proste, ponieważ jest to bardzo holistyczne podejście. Bardzo holistyczne podejście, jeżeli chodzi o diagnostykę i terapię. Nie opieramy się tylko na mobilizacji czy manipulacji tkanki, ale również i opieramy się na e, wnikliwej diagnostyce. Wypełniamy stopniowo taki formularz diagnostyczny, e, który będzie podpowiadał mniej więcej, jak pracować. Będziemy te wszystkie składowe, które tutaj są zaznaczone, nanosić na ciało ludzkie. Będziemy robić fotodokumentację i uczyć Was przede wszystkim, jakie dolegliwości mogą towarzyszyć blizny. Pierwszy cały dzień to diagnostyka, diagnostyka różna. Diagnostyka pod względem układu wegetatywnego, diagnostyka pod względem układu powięziowego, diagnostyka samej blizny manualna. Mówimy tutaj właśnie o miejscach wklejek blizny, o różnicach pomiędzy warstwowością wklejania się blizny, na przykład a głębokimi korzeniami i tak dalej. Mówimy przede wszystkim też o tym, że warto zwrócić uwagę na powierzchowne blizny, tak jak na przykład tatuaże, które do tej pory często e, brano pod uwagę dopiero w ostateczności albo w ogóle tego nie robiono. Będziemy pracować e, dziwnymi przyborami i diagnozować blizny na różne sposoby, na przykład przyborami, pałkami diagnostycznymi, takimi przyborami dentystycznymi. Będziemy również walczyć z przeczulicą i niedoczulicą, na przykład takimi pałkami wraz z takimi akurolerami. Będziemy również pracować właśnie na rzecz przeczulicy i niedoczulicy, a przede wszystkim niedoczulicy blizny właśnie takim akuwałkiem. Dodatkowa rzecz, będziemy od drugiego dnia diagnozować i pracować różnymi terapiami. Terapią tkanek miękkich na bliźnie, to jest raz. Druga rzecz, będziemy używać takich przyborów do powięzi, którymi w bardzo łatwy sposób można też uwalniać bliznę bardzo często. Następnie wykorzystamy sobie również bańki chińskie różnego rodzaju. Teraz pokazuję pistolet, którym można w bardzo łatwy sposób podciągnąć bliznę, rozluźnić na przykład przed mobilizacją dalszą dłońmi albo manipulacją tej blizny. Będziemy wykorzystywać też małe i duże flosy, na przykład na blizny na dłoni, na blizny na stawach e, i okolicach e, innych tkanek, które będą e, po pierwsze obrzęknięte e, po urazie albo po prostu będą wymagały zmienienia konsystencji tkanki, e, kiedy blizna będzie mocno wklejona i będzie bardzo e, twardawa, sztywnawa. Będziemy również na trzy sposoby wykonywać e, miód. Polecam tutaj od razu miód manuka po to, żeby e, terapia była jeszcze bardziej e, holistyczna, ponieważ miód manuka zawiera bardzo dużo metylogliksalu, czyli związku, który jest, wywar, który jest wybierany właśnie z drzew herbacianych, a jak wiadomo, drzewo herbaciane ma dużo właściwości antybakteryjnych, przeciwzapalnych.
Będziemy również manipulować bliznę i mobilizować przy pomocy na przykład takich igieł właśnie do akupunktury, które będziemy okuwać różne rodzaje blizny, blizny mięśniowe, blizny ścięgien, więzadeł, jak również i blizny na przykład dużych płaszczyzn, czyli na przykład poparzeniowe lub liszaje asfaltowe, czyli zdarta tkanka, w ramach mobilizacji tej tkanki w okolicach do lepszej przebudowy. Będziemy takimi igłami też pracować, aby przebudowywać bliznę, która wymaga e, niestety tworzenia stanu zapalnego i wprowadzenia w pierwszy stan znowu jakby e, tworzenia blizny, czyli w stan zapalny. Jest to często e, wymogiem, aby blizna się przebudowała. Także e, to są trzy dni bardzo wnikliwej pracy z blizną, e, diagnostyka, której pewnie zobaczycie gdzie indziej, e, która e, budowana była na e, przełomie kilku lat przeze mnie. E, Będziemy pracować również, pamiętajcie, z bardzo istotną rzeczą, której możecie nie zaobserwować gdzie indziej, z układem wegetatywnym raz, ale również z psychosomatyką trochę tej blizny, ponieważ będzie sytuacja wielokrotnie taka, że pacjent nie nadaje się do pracy bezpośrednio od razu z technikami manualnymi, wymagał on uaktywnienia pewnych struktur, uaktywnienia przez normalnie pracę manualną na tkankach, na nerwie błędnym i na innych nerwach czaszkowych, aby doprowadzić pacjenta do momentu, kiedy jesteśmy w stanie z nim dopiero pracować manualnie. Więc tutaj będzie dodatek taki jeszcze z tego zakresu. Pamiętajcie, pracujemy sobie od rana do wieczora trzy dni, pierwszy dzień diagnostyczny i dwa dni, e, już w pierwszym dniu tak właściwie zaczniemy sobie terapię, a później cały czas terapię. Będziemy opisywać, po co dana technika, dlaczego się przyda, dla jakiej blizny i później będziemy nanosić to w praktykę. Serdecznie Was zapraszam jeszcze raz, pozdrawiam i do zobaczenia, mam nadzieję, na kursie. Czekamy na Was.